Z Wolnych Konopi, czyli takiego waszego polskiej legalizacji.
Jsem Andřej z občanského sdružení Svobodné konopí.
Pojutrze mamy nasze święto niepodległości i widzę tutaj sporo twarzy z Polski i bardzo się cieszę,
Pozítří máme svátek nezávislosti a jsem moc rád, že tady vidím hodně tváří z Polska.
bo przyjechali tutaj Polacy, którzy chcą też wesprzeć waszą walkę o wolność, bo tak naprawdę chciałem... Wow! Our crazy activist.
Protože přijeli, aby přijeli podpořit naši válku, náš boj o svobodu.
Przede wszystkim chciałem wam podziękować, bo tak naprawdę Monsanto, ACTA to są wszystko twarze tego samego Babilonu. My wiemy, że działania waszej policji też są nielegalne.
Chci vám poděkovat, že jste přišli, protože Monsanto a další podobné firmy jsou ze stejného Babylonu a podporované policií.
I pamiętajcie jedno, dlatego chciałem podziękować wam, Czechom i Polakom, którzy przyszli. Nikt nam wolności nie da. My tą wolność musimy sobie wywalczyć.
Myslím, že to není potřeba přetlumočit, ale přesto <laughs> musíme bojovat za svobodu a za tu nám nikdo nedá, tu si budeme vybojovat.
Walczymy przeciwko temu samemu i my dobrze wiemy, że terrorystami nie jest Al-Kaida, Sinn Féin i różne inne wynalazki, które nam